Rubens na Śląsku to bez wątpienia największa wystawa, jaką w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przygotowało Muzeum Narodowe we Wrocławiu. A zrobiło to na okoliczność przypadającej trzydziestego maja tego roku trzysta osiemdziesiątej piątej rocznicy śmierci Petera Paula Rubensa oraz faktu, iż w tym roku do końca pierwszego półrocza Polska sprawuje prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. To przede wszystkim ogromne przedsięwzięcie logistyczne.
Znajdujemy się w kościele pod wezwaniem Świętej Jadwigi Śląskiej we Wrocławiu Leśnicy, gdzie zaprowadził nas obraz Johanna Konrada Pola, przedstawiający Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny. Zajmujemy się obecnie e, przygotowaniem wystawy Rubens na Śląsku. E, dokonujemy oględzin konserwatorskich płótna, e, jego wymiarowania. Też przyglądamy się, czy jest możliwość dyslokacji tego obrazu, żeby mógł zostać zaprezentowany na wystawie czasowej Muzeum Narodowego we Wrocławiu. Mamy tutaj do czynienia z drugim rodzajem recepcji sztuki Petera Paula Rubensa, recepcją pośrednią, gdzie artysta działający na Śląsku wzoruje się na dziełach flamandzkiego mistrza już pośrednio, czyli za przyczyną innych śląskich artystów, tutaj w tym wypadku Michaela Leopolda Willmanna, na którego akwaforcie wzorowanej na Rubensie jest oparta kompozycja Johanna Konrada Pola.
Zgromadzonych tutaj dwieście eksponatów w przeważającej mierze pochodzi z obcych zbiorów, zarówno kolekcji publicznych w kraju, jak i za granicą, jak i również z wielu kościołów na terenie Śląska. To wielki zbiorowy wysiłek. Przemierzyliśmy tysiące kilometrów, odwiedziliśmy blisko trzydzieści świątyń, a w przypadku wyboru eksponatów musieliśmy rzeczywiście przygotować się w sposób wyjątkowy. To zasługa całego zespołu producentów, montażystów, konserwatorów. To oni, ich wysiłek złożył się na ten finalny efekt. A co to jest? To jest prezentacja skali oddziaływania genialnego artysty flamandzkiego, dziś uznawanego za jednego z najwybitniejszych, jaki kiedykolwiek żył i tworzył na terenie Europy, tutaj, na Śląsku. Bo co się okazuje? Że rzeczywiście w przeszłości, ale też i współcześnie artysta ten jest podziwiany. Mało tego, jest pożądany. Jest tym, którym dopatrywano się no, najlepszej jakby sztuki, jaką dysponowała w tamtych czasach Europa. I czy trudno się dziwić, że tutejsi kolekcjonerzy prywatni, ale również gospodarze wielu świątyń pragnęli posiąść Rubensa. Nie wszystkim było to dane. To rzeczywiście artysta ekskluzywny i wyjątkowy. Niemniej mamy liczne, i to prezentuje nasza wystawa, dowody, jak żywo zareagowano na twórczość tego artysty, jak go naśladowano, jak go kopiowano, jak próbowano, i tu doskonałym przykładem jest Michael Leopold Willmann, wejść w swoisty dialog z Rubensem. Na Śląsku, a we Wrocławiu w szczególności już w siedemnastym wieku były imponujące zbiory graficzne. W nich także, bo musiało tak być, znajdowały się jako przysłowiowy creme de la creme dzieła szkoły graficznej Petera Paula Rubensa. Wystawa, która odzyskuje dla naszej świadomości, dla nauki, dla przede wszystkim naszych gości i widzów ten wyjątkowy komponent kulturowy, jakim była i nadal jest ta, jak powiedziałem, szczególna fascynacja dla Rubensa.